Dzień dobry, albo w zasadzie, jak kto woli, dobry wieczór, kochani. Jutrzejszy dzień prawdopodobnie nie będzie się różnił niczym od dnia dzisiejszego, czyli też prawdopodobnie dynamika, e, z tym, że prawdopodobnie wieczorem od Niemiec niemal na pewno przyjdzie front chłodny, na którym tym razem będą możliwe burze, ale radziłbym, odsyłam Was już do detektorów wyładowań <clears throat> i generalnie do no, detektorów wyładowań oraz radarów. Ja mogę Wam na bieżąco raportować w filmach, co się dzieje, ale też nie zawsze, bo też będę chciał trochę ponagrywać w terenie dzisiaj akurat. Znaczy jutro. Uważajcie na siebie, moi drodzy, bo to początek sezonu burzowego. Sezon burzowy prawdopodobnie dzisiaj może zaskoczyć, bo... Yy, nie dzisiaj, tylko w tym roku może zaskoczyć, bo de facto pogoda zaskakuje. Mamy środek nocy, a w Niemczech burze. Witam nowych subskrybentów. Zapraszam do udostępniania filmów, nabijania wyświetleń, chilloutowania. Oceniajcie moje filmy, mój kanał pod tymi komentarzami możecie. No, i po prostu nabijania wyświetleń, subskrybowania kanału po więcej filmów. Piszcie, czy chcecie, żebym wstawiał TikToki na kanał oraz prognozy. See ya!